Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Sowietów i dzisiaj tak, budujemy sobie nowe osiedle. Myślę, że gdzieś tutaj, coś tutaj powstanie. Jeszcze nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało, ale trzeba będzie użyć tych bloków, ponieważ mają naprawdę dużo ludzi i są w miarę tanie. No i tak, dziękuję wam za komentarze. No właśnie, kurczę, z tym transformatorem ostatnio się trochę zbłaźniłem, bo kurde, zamiast od razu użyć i by nie było problemu. No ale cóż, nie wiedziałem. I trzeba będzie zrobić więcej wywrotek, to jest też ważna kwestia. I właśnie, ja zapomniałem, że te odsetki to mi rosną. Właśnie. Kwota przedterminowa należy na jutro, maksimum, które możesz pożyczyć, pożyczono ogółem. No trzeba będzie wysłać ten statek już, jak on tylko dopłynie, bo trochę lipa, nie? Nie mamy w ogóle dolarów, ale dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie. Trzeba tak, z badaniami, to tutaj mamy telewizję, tutaj to niech się kształcą po prostu nowi i tyle. Dziwne, że tylko to jest 8 wykładowców, no ale to jest po prostu mała placówka. Zastanawiam się, czy by jeszcze... Tu są 3 wywrotki, tu czasem też nie ma niestety, chociaż widzę, że teraz jest git. Ale dobra, dobra. Tu tą ciepłownię, rozumiem, też jest, dobra. Okej. No to co? Bierzemy się za budowę. Zobaczymy zaraz, jak to... O, tu mamy większe też, ale w ogóle jest... O, nie, przepraszam, są jednak. Jakbyśmy może zrobili badanie tych wielkich bloków, to byśmy mogli większe bloki, by było ciekawiej. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał, szybciej się rozwija, jesteście na bieżąco z odcinkami, nic nie przegapicie. No i co, bierzemy jednak te badania. Zaraz, zaraz, weźmiemy, wstrzymamy sobie tutaj. I jak tu... Czy ja mogę to w ogóle zrobić? Zaraz zobaczymy. No mogę. Badania betonu. No zaraz to zrobimy na mega szybkości, ponieważ weźmę po prostu 75 robotników. O, 2 minuty niecałe i mamy to. To się zajmiemy więcej, żeby było wywrotek. Przydałoby nam się w ogóle jeszcze nie utrzymanie infrastruktury, tylko ładunki ogólne. No właśnie, dystrybucja. Tylko nawet, a, małe centrum, no możemy chyba postawić. Tu w ogóle mam z dodatku jeszcze takie cudo. Patrzę, gdzie by tutaj jeszcze to dać. Ale dobra, niech sobie tutaj będzie.
Okej. I co, tutaj był problem, czy tu? Do elektrowni. Okej. No to tak, bierzemy wywroteczki. A, no i też chciałem was w ogóle przeprosić, bo myślałem, że będzie odcinek wczoraj, ale akurat tak się wciągnąłem w tego Call to Arms, że powiem wam, że szok. Nie myślałem, że w ogóle tak, ale naprawdę ta gierka jeszcze jak z kolegą tam pogrywam, to normalnie szok, bo tak się w to dobrze gra, że naprawdę, dobra, w 90, tu, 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 dobra. To jest to samo. A lubię też Sowiety, nie powiem, tylko to zależy od akurat gierki. Dobra, bierzemy 90. Tylko węgiel. No i co? Bierzemy ten węgiel sobie z tąd. Tak? Stąd. Okej. A, właśnie. Niech oni tylko załadują teraz, nie? I nie do krajów sowieckich. Nowy przystanek. Kraje zachodnie, kraje sowieckie, pyk. O, no właśnie, żebyśmy mieli po prostu więcej kasy, nie? O. No już mamy to. I ja już szybko im każę robić to, okej. Krótko zwiększamy to, niech robią. O kurde. To znowu jest lipa, bo... Okej, dobra, są wykładowcy. Tak trochę na styk to było. No ale dobra. No i co? Pojechali? Pojechali. Super, dobra. No nie no, żeby było, wiecie, żeby nie było jaj. Bo... Kurde, tutaj też... Tu jest lipa, tu powiem wam, że trochę popsułem to. Jak tutaj? Oj, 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 co tu się dzieje? Nie wyjaśniłem sprawy. Rozumiem, że tu jest problem dlatego, bo nie mam sądu, nie? Gdzie to jest w statystykach? Tu jest. Ten rok. Milicja, ej, to milicja nie rozpoznała sprawy, a sąd nie wydał wyroku, to 0%. Jakby policja była jakaś, nie wiem, dziwne. No dobra, no to co? Jak tam tu sytuacja? Jest 33%. I zobaczymy w ogóle, jak to cenowo wyjdzie. No mam nadzieję, że to jest to, tak. Konstrukcja paneli prefabrykowanych. Tak, to jest to. Jakieś walniemy im tutaj duże bloki. Tylko będę musiał uważać, żeby nie było, bo właśnie to jest 390 aż. Chyba te największe od razu walniemy. Nie musimy tego zaludniać tak mega.
No i tak, trzeba będzie wybudować na pewno duże przedszkole. To na bank i szkołę. Bo w sumie jeden taki blok, no dwa, będą starczały na szkoły i tak dalej. Szpital mamy, dobrze. Tu sobie radzą. Fajnie. No dobra, no i te ze śmieciami. Trzeba będzie, jak mówię, zarobimy więcej. To od razu bierzemy się... Dobra, jeszcze niech pocisną. No mam nadzieję, że te odsetki to jakoś mi nie narosną mega. Przecież to rośnie cały czas. Kurde, wiecie co? Wyślę ich tak na wypadek. Niech płyną już po prostu. Już nie klikałem, żeby do przystanku, ale tak jestem przyzwyczajony akurat. No dawać, dawać, jedziemy z tym. I no tutaj też, kurczę, powiem wam, powinienem to skasować i tak dalej i w ogóle nową linię zrobić, ale no już po prostu w razie co poprowadzimy sobie z tą dużą linię i nie wiem, tutaj gdzieś będzie czy coś. Albo w ogóle można by było, bo tutaj mamy jeszcze jeden zrobić w tą stronę i poprowadzić, no zobaczymy. Zobaczymy. Już robimy siateczkę. To ja nie mogę niestety stawiać tak jak nie mam odblokowanego tego. Ale to na spokojnie. No i będzie nowe coś z dodatków przynajmniej, w sensie z dodatków, z modów. Dobra, mamy to już. Okej, niech sobie robią to. Zakończono badania, świetnie. I bierzemy... Wow, ładne tu niektóre te bloki, to naprawdę muszę przyznać, że naprawdę fajne. Też takie potrafią mieć, ale to takim stylu, nie wiem, gierka. Trochę tak, tu mamy te bym wolał. O, to jest to, 390, wyższe są. Brzydsze, że tak powiem, bo takie szare, ale... Dobra. Takich też dużo jest bloków. Weźmiemy sobie te duże, żeby nie było pitolenia. To też fajne. Troszkę mi przypominają, jak ktoś ogląda u mnie DayZ, to na Workucie takie bloki trochę są na tej mapie. Dobra, bierzemy tak to. I od razu zastanawiam się z mieszkańcami. Tylko może tak tych mieszkańców połowę, żeby mieli, wiecie, gdzie rozlokować się. No i co? Na ten przystanek będą łazili.
Czy my tu drogę chcemy zrobić? Chyba chcę jednak drogę zrobić. Coś takiego tu zrobimy. O. No, uda mi się. No nie, nie gadajcie, że nie da się tu. Nie no, musi się dać, tylko chciałem jakoś ładniej to zrobić, ale widzę, że mi nie do końca chcą posłuchać. Dobra, może coś... Oj no, come on, co jest? Nie do końca tak, jakbym chciał, no ale dobra. Niech sobie coś takiego będzie. No i bierzemy, budujemy. No trzeba będzie znowu z tymi śmieciami, z tym wszystkim, żeby byli bardziej ogarnięci. A, no i tak, w tą stronę od razu. O. Dobra, jedno. Ile to w ogóle kosztuje? Małe pieniądze w sumie. 2, 3, 4, 5 i 6. No dobra, zobaczymy. Bezrobotnych od razu. Liczba, mnóstwa osób. Mnóstwo naprawdę. Okej. No ja wam tu zaraz to połączę, więc spokojnie. O kurde. Zapomniałem się trochę. Zaraz, zaraz. Jakoś nie wiem, czemu kasy mi poszło mega. To jest. Kurde, tak nagle mi wchłonęło. A, wiem czemu. A, już wiem czemu popełniłem błąd, bo przecież ludzi wezwałem. Tylko nie wiem czemu aż tylu mi ludzi tutaj wzięło. To jest trochę dziwne. Kurde. Niedobrze. Niech robią szybciutko ten, bo... Oj, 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 oj. No i teraz tak, trochę się wkopałem. Ajajajajajaj, no. Trudno. To by było dobrze, żeby ukończyli. No tak, nie mamy kasy ani na to, ani na to. O matko. Teraz będę miał ucieczek. Mnóstwo. Tu jeszcze... Ej, no to jest... A, tutaj to dobra, nic nie zmieniałem. Oj, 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 oj. No tak, nie sprzedam. No kurde, muszą jak najszybciej zrobić Tobą. Jaja, albo dobra, zrobimy szybką pożyczkę. Na pół roku 200 koła. Dobra. Bo przecież zaraz by mnie zjadło tu. Okej. No wiem, tym ludziom brakuje tu kurde wszystkiego. Chyba że oni tu powinni dojść, jakby nie patrzeć. Tylko to jest już 400 metrów. No nic, to postawimy im tu jakiś markecik. Zaraz zobaczymy. 100 tysięcy ten... Ja cię kręcę. No trudno. Trzeba to trzeba, widzę. Bierzemy. No z tym hajsem to powiem wam, że grubo. No niech mi tylko nie uciekają, please. Nie tak szybko. O. Dobra. Okej. Mamy to. Pyk. I tu ludzie zaraz... Już z tym nie będzie problemu. Tu wiem, że bezrobotnych to trzeba będzie więcej tych. Mięso, mięso. No dobra, oni już pójdą. Tu im jeszcze zrobimy ścieżyczkę. I co? Jak to wygląda? Tu nie mogą. Rozumiem, że bezproblemowo. No i problem jest z dzieciakami. Dobra. No come on, byście zrobili ten helikopter. Jeżdżą, jeżdżą. O kurde, co tu się zrobiło? Okej. Dobra, na spokojnie. Tu zaraz telewizję opanujemy. Jak to budynek jest bez zasilania. Znowu jakieś widzę jaja. No dobra, dobra. Spokojnie. Na razie jest jeszcze nie tak źle. Nawet nam to w sumie urosło. Zobaczmy. No, więc się poprawia. No na razie zobaczymy. Jak to problem z zasilaniem? Kurde. Chyba będzie, nie wiem, linię rzeczywiście pozmieniać czy co, bo... Ale to zobaczymy najwyżej w przyszłych odcinkach. Pojemnik na przepełniony jest... Jak to? No ludziska, co jest? Bez przesady. Tu 65, dobra. Bierzemy. Śmieci opanowali.
Okej. Też. No zobaczymy. No tutaj to powinni sobie już radzić. Okej, no jest, dobra, mamy 90 koła. A tu już 37% kolejnego, więc wspaniale. Tu już te pożyczki. O kurde, kwota w ciągu 30 dni? Kwota należna jutro. Jak tu to wygląda? Spłacona, oprocentowanie odsetki karne 7,20. O kurde. No dobra, dobra. Tu niech lecą. I czekaj, aż załaduję, zobaczymy. O, muszę tak troszeczkę zwolnić z tym, bo się tak wziąłem, jakbym miał z pół miliona, a kasa się już szybko ukończyła. Minimalizuj. Dobra, to mamy. Stacja TV, to może być, nie ma problemu. Dobra, tu mamy. Spoczko. No i potrzebujemy zbudować to przedszkole, ale to przedszkole to też kosztuje, z tego co pamiętam, i to niemałe pieniądze. Zaraz zobaczymy. Infrastruktura, polibuda, w ogóle właśnie uniwersytet medyczny też by się przydałby nam. No dobra, nie jest aż tak źle. No ale to jest ze 100 koła do wydania, nie? Właśnie, może w ogóle my jakąś szkołę. 540 studentów, studentów, markaczy, dobra. Trzeba będzie tu zrobić. No ciekawe. Dobra, mogę to przedszkole im dać. To się by przydało. Mam nadzieję, że mnie nie zje to jeszcze finansowo. Szybciej róbcie te, dobra, tu będzie kolejny ten. No mam taką walkę trochę z czasem, nie powiem. Jest, dobra, leci. Rąbiście. No i robią już kolejny. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to niezmiernie. Dobra. No i tu już rozumiem, że lepiej trochę. No wiem, że nie chodzą do tego, nie mogą uprawiać sportu. Bar. No jak, do szpitala to oni akurat powinni mieć... Ha! Nie mają dostępu. Okej. No to ja już wam tu robię. Nie no, to tak w ogóle nie powinno być. O. Teraz git. No i będziemy po prostu stawiali to sobie z czasem. Weźmiemy kolejną tą. W ogóle jak ucieczki? Kurde, wzrosły trochę.
Ale dobra, nie jest źle, nie jest źle. Poprawia się zadowolenie. Trzeba trzymać nad tym pieczę, mówię, bo to później jaja będą. Dobra, tu też robią. Nie no, ładnie, tu się zwiększyła liczba pracowników. Tutaj też. Jak tutaj? Tu już mamy 130 ton. No to dobrze, dobrze. Mamy już tych dolarów. Myślę, że mówię, parę odcinków i to się już wyprostuje. Naprawdę będziemy mieli kasy. Wiem, z tym bezrobociem trochę mnie to, ale dobrze mieć, tak jak pisaliście mi, trochę tego bezrobocia, bo zawsze rynek trochę inaczej jest. Kurczę, to mnie najbardziej przeraziło. Nie wiem, czemu tych mieszkańców tyle mi się tu rzuciło. Niby ja kliknąłem połowę, a wyrąbało mi ich tyle, że szok. Nie wiem czemu. O, no właśnie. Ja tu wezmę, żeby było jak najmniej. Przenieść losowo mieszkańców do nowo wybudowanych. Nie, no to nie mam zaznaczone. Ja muszę tu naprawdę dać to minimalnie, bo żeby nie było jajc. Okej. 74. No dobra, no to co? Nie wiem, czy tą szkołę już im postawić. Bar im mogę postawić, niech się cieszą. Ten bar im postawimy tutaj koło szpitala, <laughs> żeby szybko w razie co mieli. Dobra. Okej. Kupujemy. Ta alkohol załatwia sprawy. Akurat pod tym względem. Ciekawe, czy ten alkoholizm się zwiększył, uzależnienie od alkoholu. To jest takie działanie. Dobra, no i jeszcze sport. Sport, sport, sport. Tereny mieszkalne, tu jest sport. No i co ja im bym zrobił? Może halę sportową? Ja ci kręcę, jakie to drogie jest. Dobra, wiecie co? To ja kryty basen im zrobię. Tylko może tutaj? Nie wiem, czy to mi nie przeszkodzi zbytnio. Patrzę, gdzie tu są linie z prądem. Tu jest, dobra. Dobra, mam nadzieję, że to mi nie popsuje za dużo. W razie co się postawi jeszcze jeden. No, jak tam macie, to dobra, poleciał, więc spoko. Okej, jak to zbyt mało obsługi? Nie no, tu zaraz będzie dużo ludzi, spokojnie.
Możemy nawet tak zrobić ścieżkę. Okej. Okej. No, zadowoleni będą. Tutaj tylko nie będą, ale stąd to powinni na ten basen chodzić tak naprawdę. Dobra, niech kasę robią. Mam nadzieję, że to poleciało serio. Jeśli nie, to znowu będę musiał mały chyba kredyt wziąć, czy co. Zaraz zobaczymy. A tutaj jak? Tutaj spoko. No come on, co jest? Dobra, wiecie co? Znowu niech kurde leci nie do krajów zachodnich, tylko do Sowietów. Okay. A nie, dobra, jednak nie. O, czekaj, już załaduję. Tu, chodź, szybko. Dobra, zawrócił się, okej, mamy to. Dobra, jedziemy szybko. I niech załaduje i do Sowietów. No bo jednak dostaliśmy pieniążki. <laughs> Akcja była trochę przedwczesna. Dobra. No spoko. Niech sobie tutaj jeżdżą z tym. No i co? Myślę, że to będzie na dzisiaj na tyle. Udało się trochę tam wybrnąć, mówię, z tym kryzysem. Mieliśmy, ale już widzicie, budujemy. Trzeba będzie jeszcze tylko szkołę w przyszłym odcinku im walnąć i myślę, że będzie spoko. Także no. Jeśli się podobało, możesz zostawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku z budowy, ciąg dalszy osiedla. Możecie wymyślić nazwę, jak chcecie. Trzymajcie się. Hejka.